Jako jedyna redakcja z Polski mieliśmy okazję ocenić pracę nowego kombajnu zbożowego Claas Evion przy zbiorze kukurydzy na ziarno. Wcześniej przyglądaliśmy się bacznie tej maszynie w trakcie omłotu rzepaku ozimego sypiącego blisko trzy i pół tony z hektara oraz pszenicy ozimej o plonie wahającym się od sześciu do ośmiu i pół tony z hektara. Szczegółową charakterystykę łanu, parametry robocze i osiągi z tych prób przybliżyliśmy już na łamach naszego magazynu w wydaniu wrześniowym. Do lektury artykułu poświęconego zbiorowi kukurydzy nowym okrętem żniwnym z logo Claas zapraszamy w pierwszej połowie nowego roku. Mamy dla Was wcześniej jednak zagadkę. Jaką łanową wydajność zbioru w tonach na godzinę uzyskał w kukurydzy z sześciorzędową przystawką prezentowany Claas Evion czterysta pięćdziesiąt? Czekamy w komentarzach na odpowiedzi.